Ależ ty jesteś, kobieto, niesamowicie cwana, <laughs> tak bym powiedziała. Tutaj pokazuje się taka jednostka właśnie silna, jednostka taka, która miota ogniem, która zieje po prostu żarem, tak? Ktoś taki, kogo widać, ktoś taki tutaj charyzmatyczny się pokazuje, tak? Kto, mam wrażenie, że przejął prowadzenie, choć wcześniej był pod wozem, tak? I teraz ty jesteś na wozie, ta osoba zdaje sobie z tego sprawę, tak? Że to, że wcześniej on tutaj był jednostką taką właśnie, która trzymała stery, tak? Która prowadziła, teraz jest jednak tym kimś, kto się musi w jakiś sposób dostosować i to wprowadza tego człowieka w totalną, w totalną dezorientację, tak? Widać tutaj niepewność, widać tutaj właśnie to, że ta osoba czuje się źle, że czuje się jak w takim potrzasku, nie wie kompletnie, co tutaj ma w związku z twoją osobą począć, tak? Strasznie ten człowiek jest o ciebie zazdrosny. On dostrzega właśnie to, ile ty masz do zaoferowania i że jesteś jednostką taką, która nie da sobie na głowę wejść. I tutaj bardzo dobrze, bardzo dobrze, akurat pod tym kątem i ty go magnetyzujesz, tak? Tutaj jest to, że ten człowiek nie potrafi o tym zapomnieć, on nie potrafi przestać o tym myśleć, tak? On może tutaj świrować, że to nic, ale tak naprawdę ciężko jest się z tego wyrwać. To jest tak, jakby był po prostu opasany jakimiś łańcuchami, tak? I nie może się z tych łańcuchów, z tych takich kajdan, powiedzmy, namiętności uwolnić, tak? Cały czas jest tutaj ta pamięć o tobie, cały czas jego głowa jest ścigana przez myśli dotyczące ciebie, tak? I myślę, że tutaj, choć ta osoba próbuje przestawać o tobie myśleć, to nie jest w stanie tego powstrzymać, tak? To jest silniejsze od tego człowieka. On tutaj ciebie przytrzymuje, on ciebie przytrzymuje, on nie będzie chciał puścić, bo teraz ma wrażenie, że ty mu się właśnie wyrywasz, że ty mu próbujesz uciec, tak? I kto mieczem wojuje, ten od miecza, wiadomo, znamy to powiedzenie, prawda? Tutaj właśnie trochę mnie to bawi, bo mam wrażenie, że ty też pokazałaś mu taką energię, powiedziałabym troszeczkę frywolną. Ty też pokazałaś, że potrafisz zachowywać się w taki sposób, jak on się zachowywał, tak? Czyli właśnie czasami może jesteś, czasami jednak ciebie nie ma, a czasami nie odpiszesz, czasami odpiszesz, tak? To nie jest tak, że reagujesz na każdą zaczepkę, to nie jest tak, że jesteś na wyciągnięcie ręki i właśnie to powoduje, że ta osoba czuje się stłamszona, ta osoba czuje się zmęczona, nie wie co zrobić, może tego nie pokazywać, może właśnie się powstrzymywać przed konkretnym działaniem, ale serce boli i nie tylko <laughs> serce. Tak, tutaj boli coś więcej. Dodatkowo widać to, że ty wprowadzasz ewidentnie człowieka w huśtawkę. Tak, ta huśtawka tutaj się pokazuje i w karcie Księżyca, i właśnie w tej dwójce mieczy, tak, tutaj widać taką